Twoja mogiła. Lecz pójdę z przyjaciół zastępem hen na rozstaje i będę krążyć sępem nad mogiłami współbraci. A w nas będzie taka siła, że się pootwierają groby i wygrzebiemy ciebie z ziemi pazurami. A w twoje szczątki bogaci pójdziem nocą w święte kraje, w Bogbory, w Buggaje i wyprawimy ci znakomity, godny twojej osoby pogrzeb Lechity. Przez 7 nocy będziemy drwa rąbać. Przez 7 nocy. A z urąbanych klocy, gdy się świętego rogu ozwie trąba, złożymy potężny stos. Ogniem serdecznej podpalim go mocy i zaśpiewamy w głos. A o świcie, gdy ogień sczeźnie, pozbieramy skrycie twoje popioły i nie złożymy ich w cmentarne padoły, lecz relikwiami namaszczać będziemy wszystko, co polskie. Góry i rzeki i doły. I będziesz z nami na zawsze, na wieki z nami.
Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów Fundacji Łączka, Związku Strzeleckiego Strzelec oraz Stowarzyszenia Historycznego DISK witam Państwa na uroczystości z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Szanowni Państwo, nastąpi odegranie hymnu państwowego.
Na ramię, broń! Prezentuj, broń!
Złączył się z narodem.
Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem
złączył się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski,
z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Jak Czarnecki do Poznania, posłać kim za morze,
dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno Podolasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Na ramię, broń! Do nogi, broń!
Dziękuję. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ustanowiony został z inicjatywy świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w latach 2005-2010. Tego dnia w 1951 roku w więzieniu mokotowskim wykonano wyrok śmierci na 7 członkach czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość: Łukaszu Cieplińskim, Mieczysławie Kawalcu, Józefie Batorym, Adamie Lazarowiczu, Franciszku Błażeju, Karolu Chmielu i Józefie Rzepce. W imieniu organizatorów witam przybyłych na uroczystość podsekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej profesora doktora habilitowanego Wojciecha Fałkowskiego, Doradcę sekretarza stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej pana Sławomira Frontczaka, przedstawicieli władz dzielnicy Żoliborz, Instytutu Pamięci Narodowej oraz Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Nade wszystko witam bohaterów dzisiejszej uroczystości, żołnierzy wyklętych. Szanowni Państwo, o zabranie głosu w imieniu kombatantów proszę pana Józefa Bandzo, pseudonim Jastrząb.
Proszę Państwa, ja jestem rocznik 1923. Od 19 roku chwyciłem za broń i do 47 roku walczyłem. Walczyłem w 3. Brygadzie Wileńskiej na Wileńszczyźnie, a później walczyłem tutaj pod dowództwem majora Łupaszki. Major Łupaszka na pewno tam z nieba patrzy i cieszy się tym, że ze swoimi żołnierzami, że ta walka nie poszła na marne, że jednak zwyciężyliśmy, bo niektóre takie podpinki, kpinki były, mówi, no co, po tych krzakach chyba niepotrzebnie chodziłeś, mówi, bo cały czas komuna rządziła i teraz jeszcze rządzi. Znaczy, chce rządzić. No i myślę, że tej władzy teraz PiS nie odda. Jeśli chodzi o majora Łupaszkę, to była legenda na Wileńszczyźnie już. On brodził północno-wschodnich rubieży przed najazdem sowieckiej partyzantki. Ci, którzy rozbroili Burzyńskiego, pierwszy oddział Kmicica, no i później cały czas atakowali Łupaszkę. I Łupaszka tam z nimi ciągle walczył. Walczył z Niemcami, z Litwinami, no i z tą niby partyzantką sowiecką i z tymi bandami. Dlatego tutaj jak został aresztowany, to dla niego nie było żadnego innego wyjścia. No. Także ja u Łupaszki tutaj na terenach Polski żyłem około 1,5 roku. Razem żeśmy przechodzili od Białostoczyzny poprzez Bory Tucholskie, Mazury, no i tam i z powrotem nieśliśmy ludności tu nadzieję, że coś innego nastąpi, że nastąpi jakaś zmiana. No tych zmian było trochę i było trochę nadziei, ale teraz 25 października w zeszłym roku zwyciężyliśmy. Myślę, że to zwycięstwo doniesiemy długo, do końca. Także to.
Dziękujemy. O zabranie głosu proszę przedstawiciela środowisk niepodległościowych, pana profesora doktora habilitowanego Wiesława Jana Wysockiego.
Szanowni Państwo, wy, którzy macie blizny historii i obolałą pamięć. Armia podziemna powraca. Będzie wracała jeszcze długo. Póki podręczniki nie będą pisane tylko polskimi literami, ale także miały polskie treści. Póki media nie będą tylko bawiły się tymi dniami, a będą wyrażały treści życia publicznego, jego etos. Ci, których wydobyto tutaj, powrócili 28 września ubiegłego roku. Było podnieśle, godnie, dostojnie, a jednak czegoś brakowało. Marzyliśmy, że będzie tutaj rząd, parlament, episkopat. Jakoś tak było smutnawo. I pamiętamy mickiewiczowskie słowa. Tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Ci, którym marzyło się, by Polska była Polską, chciało tutaj mieć krzyż, a nie na modłę europejską zbudowany panteonik. Chcemy, by duch wolności, który mierzy się nie panteonikami, ale krzyżami, tu zatriumfował. Żeby było to miejsce polskie, Santo Campo, na wzór cmentarza Orląt.
Dziękujemy, panie profesorze. O modlitwie w intencji pomordowanych i poległych proszę księdza Stanisława Małkowskiego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie, słodyczy i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy, wygnańcy synowie Ewy, do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym wespadole. Przeto orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć, a Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panna Maryjo. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Modlimy się o wieczną nagrodę, wieczny pokój dla żołnierzy niezłomnych, zwanych wyklętymi, którzy swoje życie złożyli w ofierze za Polskę wolną, niepodległą, wierną Bogu, Kościołowi, prawemu sumieniu. Ta ofiara owocuje. Żołnierze wyklęci wychodzą z podziemia jako armia zwycięska, która z góry za nas się modli, a tutaj przyzywa naszej pamięci. Pamięci zwanej świętą pamięcią. Święta pamięć jest to Boża pamięć. Jest to pamięć niekończąca się, nieustająca wspólnoty nieba, a zarazem jest to pamięć tych, którzy wywołują z niepamięci żołnierzy wyklętych i tych, którzy swoje życie oddali Bogu, honorowi, ojczyźnie i tych, którzy żyją, którzy ocaleli, którzy z nami się tutaj modlą i swoje życie aż ku spełnieniu ofiarują w tej intencji, która nas tutaj gromadzi. Modlimy się więc o wieczny pokój dla żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a Wiekuista niechaj im świeci, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Modlimy się za naszą Ojczyznę, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Twoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Ojciec Święty, święty Jan Paweł II modlił się za nas po męczeństwie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, aby z tej śmierci wyrosło dobro, tak jak z krzyża zmartwychwstanie. Modlimy się dzisiaj, aby z tych śmierci, z ofiarnej śmierci żołnierzy niezłomnych, wyklętych, wyrosło i wyrastało dobro, tak jak z krzyża zmartwychwstanie, a tym dobrem jest powstanie z grobu, grobu niepamięci żołnierzy niezłomnych, wyklętych, ale również powstanie z grobu niepamięci, niewierności, braku sumienia, braku ducha, braku odwagi i męstwa, braku wiary Polaków, naszej ojczyzny, aż ku wskrzeszeniu, które jeszcze nie jest zmartwychwstaniem, ale jest zapowiedzią zmartwychwstania w czasie przyszłym, czasie bez końca. Ta modlitwa nasza tutaj wspólna łączy się z modlitwą nieba, łączy się z modlitwą naszych świętych patronów, świętego Andrzeja Boboli, świętego Stanisława, biskupa męczennika, patrona ładu moralnego w naszej ojczyźnie, błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, naszych świętych męczenników i bohaterów. Wszyscy święci, módlcie się za nami. Udzielę błogosławieństwa. Pan z wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego zstąpi na was, pozostanie z wami na zawsze. Amen. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. To nasze rycerskie, polskie hasło. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Szanowni Państwo, o zabranie głosu proszę strażnika tego miejsca, pełnomocnika prezesa Instytutu Pamięci Narodowej do spraw poszukiwań miejsc pochówku ofiar terroru komunistycznego, pana profesora doktora habilitowanego Krzysztofa Szwagrzyka.
Wielce szanowni żołnierze niezłomni, żołnierze wyklęci, uczestnicy tej pięknej uroczystości w wyjątkowym dniu. Spotykamy się tutaj na Łączce od kilku już lat. Modlimy się, oddajemy honory naszym pomordowanym, naszym bohaterom. Dzisiaj nasza obecność tutaj w tym miejscu, nasza modlitwa wspólna jest dowodem na to, że po raz kolejny chcemy w tym dniu o naszych bohaterach pamiętać i oddać im należne im właśnie honory. Ale chciałbym, abyśmy dzisiaj, mówiąc o żołnierzach niezłomnych, wyklętych, powiedzieli także nieco o ich rodzinach, o tych ludziach, którzy przez kilkadziesiąt lat pozbawieni byli informacji podstawowej, niezbywalnej dla każdego człowieka. Informacji o tym, gdzie pogrzebano ich najbliższych. Chciałbym, żebyśmy losy tych ludzi prześledzili na jednym tylko przykładzie. Zamordowanego w 1952 roku Zbigniewa Romera na Mokotowie. Wdowa po nim, pani Maria Rowerowa, z dwojgiem dzieci w różnych urzędach usiłowała dochodzić w całej Warszawie informacji, gdzie są zwłoki jej męża. Najpierw Wojskowy Sąd Rejonowy w Warszawie. Tam szef Wojskowego Sądu Rejonowego pułkownik Aleksander Warecki-Warenhaupt powiedział, że po takich zbrodniarzach ziemia musi być zrównana. Dokładnie taką samą odpowiedź usłyszała w więzieniu na Mokotowie od naczelnika Grabickiego. Z jednej strony wdowy, dzieci, osamotnione rodziny, z drugiej strony potężne państwo komunistyczne. Wydawałoby się, że ta walka może mieć tylko jeden wynik. A jednak dzisiaj to rodziny zwyciężyły. Po bardzo wielu latach mogą przyjść do tego miejsca, pomodlić się, a ci, którzy przez wiele lat im to uniemożliwiali, odchodzą w niebyt.
Dzisiaj, szanowni państwo, to piękny, mimo pogody, radosny dla nas dzień. Ale on byłby jeszcze piękniejszy, gdybyśmy spełnili swój obowiązek do końca, abyśmy odnaleźli wszystkich naszych bohaterów. Przypomnę, że tutaj pod tymi pomnikami, tuż obok nas, ciągle spoczywa ponad 90 naszych bohaterów. Do dzisiaj przecież nie odnaleźliśmy generała Fieldorfa, pułkownika Cieplińskiego, rotmistrza Pileckiego i wielu, wielu innych. W tym miejscu muszę, czuję taki obowiązek powiedzieć, panie generale, panie pułkowniku, panie rotmistrzu, oficerowie, podoficerowie szeregowi Rzeczpospolitej, powrócimy po was, musimy spełnić do końca nasz polski chrześcijański obowiązek. Dziękuję.
Szanowni Państwo, nastąpi ceremonia złożenia wieńców.